Witamy w wideoblogu redakcji GLOBenergia w naszych poszukiwaniach po systemach energooszczędnych, po systemach redukcji kosztów i energii. Dzisiaj spotkaliśmy się z panem Jakubem Koczorowskim z firmy Rehau. Witam pana.
Witam serdecznie.
Chcielibyśmy porozmawiać i się dowiedzieć, co to jest ostatnio popularny G W C.
G W C to jest w rozwinięciu gruntowy wymiennik ciepła, a tak naprawdę powinniśmy mówić gruntowy powietrzny wymiennik ciepła. Są, jest to system, który stosujemy do układu wentylacji mechanicznej, gdzie mamy do czynienia z centralą wentylacyjną w domu, która to zasysa powietrze zewnętrzne i dostarcza nam świeże powietrze z zewnątrz do domu, do poszczególnych pomieszczeń. Jest to system, który korzysta z geotermii płytkiej, ponieważ systemy G W C układa się w gruncie poniżej poziomu przemarzania gruntu. To jest na głębokości mniej więcej metr dwadzieścia, metr pięćdziesiąt, w zależności od strefy klimatycznej w Polsce. I ten system ma za zadanie odebrać nam dawkę energii, ciepła z gruntu w okresie let-, w okresie zimowym. Natomiast w okresie letnim odda niejako ciepło z powietrza zewnętrznego, powietrza świeżego, w takiej postaci, że przekazuje tą energię do gruntu.
Czyli wykorzystujemy takie naturalne procesy, które są w gruncie, tak? Czyli w zimie mamy tam cieplej pod ziemią i wstępnie ogrzewamy powietrze, a w lecie mamy taką jakby klimatyzację.
Zgadza się, tak dokładnie jak pan powiedział, w okresie zimowym korzystamy z ciepła gruntu, które, które na tej głębokości jest stałe i temperatura tego gruntu wynosi około ośmiu do dziesięciu stopni. Wówczas to świeże, zimne powietrze podgrzewamy, doprowadzamy do centrali wentylacyjnej, do rekuperatora, czyli centrali z odzyskiem ciepła, fachowo mówiąc, i dalej transportujemy, podwyższamy tą temperaturę do temperatury wymaganej w poszczególnych pomieszczeniach i dalej transportujemy do tych pomieszczeń. Natomiast latem jest proces odwrotny. Korzystamy z tej różnicy temperatury pomiędzy powietrzem z zewnątrz a gruntem i wówczas też temperatura gruntu nam oscyluje w granicach dziesięciu do dwunastu stopni i schładzamy to powietrze, plus trzydzieści wprowadzamy do gruntu za pomocą tego systemu i schładzamy to powietrze do tych dziesięciu do dwunastu stopni i wprowadzamy do budynku. Mamy wtedy taki efekt naturalnej klimatyzacji.
Jakie są typy, czy w ogóle są różne rodzaje gruntowych powietrznych wymienników ciepła?
Tak, są różne typy. Takim zasadniczym podziałem, który dotyczy G W C, to jest podział na przeponowe i bezprzeponowe. Chodzi o to, że układy G W C przeponowe Mają pewną przeponę, czyli pewną barierę, która nam odgranicza środowisko, środowisko powietrza i środowisko gruntu. Może to być na przykład rura bądź różne inne układy. Natomiast układy bezprzeponowe, czyli bez tej przepony, bez tej bariery, pozwalają nam na bezpośredni kontakt powietrza z gruntem. I tutaj takim pierwowzorem właściwie rozwiązania G W C są układy żwirowe, czyli nic innego jak złoże żwirowe zakopane w ziemi na tej głębokości metr dwadzieścia, metr pięćdziesiąt, przez które przepuszczamy powietrze i ono się nam ogrzewa bądź schładza w określonych okresach. I to jest taki pierwszy pierwowzór G W C, który służył do, posłużył dalej firmom, które teraz profesjonalnie zajmują się produkcją G W C, do przygotowania takiego systemu, który zabezpiecza nam, nas przed pewnymi wadami tego rozwiązania żwirowego. Firma Rehau stworzyła system uszczelek, tak żeby zabezpieczyć gruntowe powietrzne wymienniki ciepła przed wodami gruntowymi. Jest to uszczelka, która jest zabezpieczona specjalnym pierścieniem zewnętrznym na etapie produkcji tejże rury i ona jest, ten pierścień zabezpiecza uszczelkę przed wypięciem. Nie ma możliwości wyciągnięcia tejże uszczelki. Dzięki temu jesteśmy w stanie uzyskać szczelność całego, całej instalacji do dwóch i pół bara, czyli ponad pięciokrotnie, aniżeli wymaga tego od nas norma, którą można zastosować do tego typu instalacji.
W takim razie, jakie są argumenty, żeby zastosować G W C?
Wśród najważniejszych korzyści wymieniłbym to, że stosujemy odnawialne źródła energii. Stosujemy konkretną dawkę ciepła bądź chłodu, dzięki czemu jesteśmy w stanie zaoszczędzić sporo pieniędzy w eksploatacji zarówno zimowej, jak i letniej całego naszego układu grzewczego i wentylacyjnego w domu jednorodzinnym chociażby. Wśród innych korzyści należy wymienić higieniczność i antybakteryjność całego, całej instalacji, czyli dostarczenie świeżego, higienicznego powietrza do budynku.
W jakich rodzajach budynków można zastosować G W C? Czy to tylko domy jednorodzinne?
Nie, G W C można stosować zarówno dla, w zakresie budownictwa mieszkaniowego, jak i budownictwa komercyjnego, nazwijmy je tak szeroko. Jeśli chodzi o budownictwo mieszkaniowe, no to mogą być domki jednorodzinne, domy wielorodzinne, szeregowce, różnego typu konstelacje.
Elementem, który nam wydziela poszczególne sekcje G W C, są po prostu centrale wentylacyjne, czy też w takich budynkach jednorodzinnych bardziej częściej się mówi o rekuperatorach. Natomiast w budownictwie komercyjnym mamy do czynienia z instalacjami, które montujemy na, w marketach, w sklepach handlowych, w, na salach gimnastycznych, tam gdzie mamy duży strumień powietrza wentylacyjnego, który musimy dostarczyć do, do danego budynku. Na przykład do domku jednorodzinnego o powierzchni około stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Takiej rury musimy zaprojektować od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu metrów. Różnie to wychodzi ze względu na warunki geologiczne, <clears throat> ze względu na strefę klimatyczną, w jakiej się znajduje inwestycja. Musimy to odpowiednio dopasować i zwymiarować. Tutaj też można jak najbardziej skorzystać z dostępnego na stronach internetowych firmy Rehau programu obliczeniowego. Proste narzędzie, którym można się posłużyć do wymiarowania tego typu instalacji. Można też ułożyć ten wymiennik albo poza budynkiem w formie układu Tichelmana, czyli dwa kolektory zbierające pomiędzy nimi poszczególne nitki, w których odbywa się wymiana termodynamiczna, albo jako układ pierścieniowy, czyli wokół budynku prowadzimy takie sześćdziesiąt metrów rury, na przykład w, w odległości metra od fundamentów, tak żeby <clears throat> ograniczyć prace ziemne przy okazji budowania budynku, przy okazji robienia fundamentów.
Jakich kosztów powinien się spodziewać inwestor?
Jeśli mówimy o całym układzie wentylacji mechanicznej, to są to koszty rzędu dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy. Na tą kwotę składa się sam koszt gruntowego powietrznego wymiennika ciepła plus jego montaż, to jest kwota około dziesięciu do dwunastu tysięcy. Kolejne dziesięć tysięcy to jest centrala wentylacyjna, rekuperator.
Jaki może być okres zwrotu takiej inwestycji, czy to w ogóle się zwraca?
Tak, jak najbardziej. To jest inwestycja, która się zwraca i to w dosyć krótkim okresie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę oszczędności w okresie zimowym, czyli dostarczenie odpowiedniej dawki ciepła <clears throat> do budynku poprzez system wentylacji mechanicznej, to są to oszczędności rzędu trzydziestu do czterdziestu procent całego kosztu ogrzewania budynku. Składa się na to ten fakt, że właśnie taką dawkę energii trzydzieści do czterdziestu procent przy układach wentylacji grawitacyjnej nam po prostu wylatuje kominem. W tym momencie, jeżeli mamy do czynienia z układem wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła i z gruntowym powietrznym wymiennikiem ciepła, zabezpieczamy, to znaczy oszczędzamy właśnie tą dawkę energii. Dodatkowo w okresie letnim, kiedy korzystamy z naturalnego efektu klimatyzacyjnego wymiennika, jesteśmy w stanie zaoszczędzić dużo prądu, na przykład gdybyśmy alternatywnie stosowali klimatyzację. Już nie mówię o samym koszcie inwestycyjnym klimatyzacji, który też jest dosyć spory. Także reasumując, okres zwrotu tego typu instalacji potrafi sięgnąć od siedmiu do dziesięciu lat.
Jak widać, inwestycje energooszczędne to nie tylko kolektor słoneczny, nie tylko fotowoltaika, nie tylko pompa ciepła, ale korzystamy z tego ciepła gruntu, które daje nam ciepłe powietrze w zimie oraz chłodne powietrze podczas lata. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.